Nasz spawn.
Leży jeden.
Ale kurwo!
Jebać cię, jebać cię, Kasti. Leży jeden.
Pizdo.
No dobrze robi koleżka.
Leży! Leży jeden.
Pewnie to.
Naprawdę.
Chcesz bana? Chcesz bana dostać?
My wjeżdżamy i jakiś cywil też wjeżdża.
<laughs> Chcesz bana, chcesz bana.
<laughs> Nie no, czemu do mnie strzelasz, no?
Potrącił cię prawie.
Leży kierowca.
Proszę chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie on jest?
Leży.
Gdzie?
Ja go mam. Leży. Dwóch jest. Bam! Nie ma go, nie ma go, nie ma go, wyciąłem. Wyciąłem. Leży kierowca! Siema. Leży jeden. Leży.